Jest pozytywnie, ja myślałem, że będę hejtowany, nie?
No strasznie masz pozytywny odbiór, stary.
No właśnie, kurwa, aż myślałem, że jako ten, wiesz, jako pies, że no mnie gnoić strasznie, no.
No.
Patrząc na twój ostatni występ, ty, Piotrek, czujesz, że dużo, dużo właśnie wygrałeś tym występem na konferencji prasowej, bo mam wrażenie, że byłeś...
Nie dam ile, 2 minuty pokrzyczałem, czy ile.
No właśnie.
No ale to niekiedy jakość, nie ilość.
Mogłem trochę więcej. Jeszcze muszę jakiś statement dzisiaj się przełamać, żeby jakiś statement wygłosić.
Labryga miał dwa chyba statementy ostatnio.
No miał dwa statementy, nie?
No. No dzisiaj macie czas, żeby porozmawiać. Jaki masz największy?
A mogę coś ogłosić tak publicznie, bo tak, no bo sobie coś tam zapisałem, takie moje przemyślenia z wczoraj i przedwczoraj.
Ty też masz statement? Mhm.
To się odjebało w tym internecie i chciałem...
Ale o mnie czy o Boxdelu?
Nie o tobie.
Dobra.
I chciałem tak po prostu prosto z serca powiedzieć, zapisałem sobie wszystko, bo nie chcę się tu jąkać, kurwa, żeby ludzie zrozumieli tego na odwrót, więc sobie zapisałem sobie, przeczytam, ale mi nie proszę telefon.
Dawaj.
Mam to różne rzeczy, których nie możesz widzieć.
Dlaczego do mnie? <laughs> Na mnie od razu patrzysz, ja ci pozwalam.
Bo ty szpącisz i szpilki wbijasz.
<laughs>
A więc tak, chwila. To jest. Jeśli chodzi o wczorajsze wybryki i tak dalej, także chciałbym oficjalnie powiedzieć to, co chcę powiedzieć. Sprawa cały czas się wyjaśnia, padło trochę rzeczy, które trzeba zweryfikować, bo nie wszystko było takie, jak się na początku wydawało. Jestem pewny, że tak samo jak i Boxdel, tak samo i ja w niektórych sytuacjach zostałem wprowadzony w błąd, dlatego muszę to wszystko sprawdzić, poukładać i wyjaśnić. Mogę powiedzieć jedno. Byłem w szkole głównie po to, żeby omówić temat i poprosić o interwencję w sprawie mojej kobiety. Potem skontaktowali się ze mną rodzice Marka. Sami mnie zaprosili do domu. Najpierw rozmawialiśmy tylko z nimi, a później dołączył Marek. Wtedy wyszło kilka rzeczy, których wcześniej nie było wiadomo. Trzeba pamiętać, że Marek to dzieciak. W pewnym momencie trochę się zapędził, rozumiem to. Dlatego chcę tę sprawę załatwić inaczej. Nie było to robione do tej pory. Reszta... Kurwa, do tej pory. Resztę wyjaśni się między nami. Czy to z jego rodzicami, czy w bardziej formalny sposób. Wczorajsze oświadczenie i inne ruchy były niepotrzebne. Zadziałały emocje, ale na szczęście udało się już kilka rzeczy wyjaśnić. Apeluję też, żeby nikt nie hejtował Marka ani nikogo w tej sytuacji. Każdy ma prawo popełnić błąd. Ważne, żeby potem umieć to naprawić. Ja chcę pewne rzeczy wyprostować, ale oczekuję tego samego od innych. W przeszłości podobne ruchy robił chociażby Michał Karmowski, więc to nie jest coś zupełnie nowego. Ja mogę sobie pozwolić na różne rzeczy, bo jestem w świecie freaków i wiem, że to część ceny, jaką płaci się za udział w takich federacjach. Ale chciałbym oszczędzić bliskie mi osoby. Dla niektórych to może być śmieszne, dla mnie to jest bardzo ważne. To właśnie przez Sandrę zdecydowałem się na ten ruch. Jeśli nie dało się inaczej, taka rozmowa była bardzo konieczna. Jasne, mogłem tego nie robić medialnie, ale emocje wzięły górę i wyszło jak wyszło. Wiem też, że federacja wkrótce też wypowie się na ten temat. Tyle.
Czyli zawarty pakt o nieagresji w sieci pomiędzy tobą a...
Wypowiedziałem się jasno, myślę, że tutaj każdy zrozumiał. Jak ktoś nie zrozumiał raz, to proszę sobie to 3 razy odsłuchać jeszcze raz, żebyście zrozumieli, zanim to ocenicie. Tak postanowiłem, taka mnie refleksja naszła. Za dużo się wydarzyło, dużo emocji mną działało i to streściłem. Myślę, że chyba wszyscy zrozumieją.
Denis, a jeśli chodzi właśnie o to, co się dzieje przed twoimi pojedynkami, bo też często wspominałeś o tym, że sytuacja i twój stan psychiczny wpływał na to, jak prezentowałeś się w pojedynkach i teraz jest też analogiczna trochę sytuacja, że zbliża się pojedynek, wychodzą kolejne jakieś tam aferki wokół twojej osoby z twoim udziałem i znów gdzieś ten spokój, który miał być, ta forma, która miała być zbudowana szczytowa, znów jest gdzieś zaburzona. Jak ty sobie z tym radzisz i
Wiesz co, radzę sobie z tym teraz zajebiście. Jestem przygotowany wcześniej, nie trenowałem, opierdalałem się, miałem kontuzję, operację, hejty dostawałem, ciężko było to ogarnąć, teraz w sumie w hejt mam wyjebane. Po prostu nie chcę, żeby ktokolwiek mieszał sprawy rodzinne do frików. Mnie można obrażać i tak dalej, ale już kobiet, dzieci moim zdaniem nie powinno się ruszać, bo to są osoby, które nigdy nikomu nie zawiniły w życiu.